Siema widzowie, z tej strony i dzisiaj gramy <clears throat> w Roblox, wymalowanie, kto lepiej namaluje. I teraz wam coś pokażę.
Mój piesek tutaj leży. Co nie, Norka? Jak coś, to lecimy już do gry.
No i tak widzowie, <clears throat> malujemy <clears throat> do psa. Jezu. Ej, to możemy narysować mojego psa. Ej, dobra, jak coś to widzowie się nie śmiejcie, ale nie jestem jakoś bardzo dobry w rysowaniu piesków. Więc jak coś to przepraszam, że tak brzydko maluję. No bo nigdy nie namalowałem tak ładnego pieska. I nigdy nie namaluję, bo nie mam takiego ja. No nie, to już źle wygląda, ale no dobrze. Może ktoś mi da. I tu musimy mieć taki gdzieś... No ej! Kto mi tutaj... Aha, to... No dobra. Jak coś to przepraszam za głos widzowie, ale jestem przeziębiony. <clears throat> Więc bardzo przepraszam was. No ale chyba każdy kiedyś był chory. Jak chcecie <clears throat> mi znaczy mi chodzi... Ej, poczekajcie, bo do mnie kolega dzwoni. Już widzowie, jak coś, to po prostu musiałem narysować psa, no bo tak to by mi się czas skończył. I no, ale do mnie po prostu kolega dzwonił. I tu trzeba oczko namalować, bo ono ma takie, no, brązowe oczka. Jak coś to, jak chcecie mi właśnie <clears throat> pomóc, żebym nie był chory, żebym szybciej wyzdrowiał, to zostawcie łapkę i w górę. <clears throat> Więc dziękuję, jak coś, kto mi chce pomóc. Więc oceniamy pracę. <clears throat> Jezu, sorry, że tak to, ale po prostu jestem tak przeziębiony. Znaczy, jakby nie, że jestem przeziębiony. Znaczy, no mogę wychodzić na dwór, nie, ale tak, no wiecie. Ja nie oceniam w ogóle, jak mi się coś w ogóle spodoba, to wtedy. Tu w ogóle oko, buzia i nosa nie widzę, ani ogona. Co to ma być, jak nie ma ogona? O, mój piesek! Wiem, że brzydki. O. No dobrze.
Dobra. Ja jestem na trzecim. O, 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 o. Dobra. Jeszcze tak gdzie ze 3 rundki i koniec, nie? Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. He, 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 he. Der, ale co to jest der? Dobra, widzowie, widzimy się, kiedy zrozumiem, co to jest der. Aha, no dobrze, nie, ja chyba, no dobra, wiem. Może, nie wiem, czy zatrzymałem film, czy nie, ale jak nie, to sorry, nie jestem dobrym youtuberem, wiem. Dobra, czyli jeleń. Chyba. Nie wiem. Ja nie umiem rysować, ja narysuję, wiecie co? Narysuję buźkę. O. No dobrze. <laughs> Dobra, jest git. Teraz trzeba oczka. O. Dobrze. Teraz narysujemy to, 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 to. O. Że łzy, łzy jak coś. O. Dobrze. <laughs> Dobra. <clears throat> Dobra, ja skończyłem i widzimy się wtedy, albo no, dobra, nie. Widzimy się wtedy, kiedy już będziemy oceniać. Dobrze, będziemy oceniać. Dobra. Nie wiem, czemu ktoś narysował buźkę jak ja, ale dobra. Ach. Jaki słodzio. Aha, czyli to odwrotnie się malowało. Jaki ze mnie. Nie no. Moja praca będzie najbrzydsza. Dobra. Nie pytajcie. Jeszcze jedna rundka. Nie no. Nie no to przegram. A mam śpioszki w oczy. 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 Nieważne. Moje! Jej! Jupi! Dobrze, no! Ale ja chciałem powiedzieć coś. Dobra. No ja na pewno na ostatnim, co nie? No wiedziałem! Dobra, widzowie. Widzimy się, kiedy już będę malował. Dobra, i już malujemy pizzę. Na pewno mnie teraz lepiej słychać, bo wydmuchałem nos. Dobra. Ja tu robię taką okrągłą. Wiem, że to w ogóle nie jest okrągłe, ale dobre. Ale dobrze. Mnie to i tak nie interesuje. Dobra. Na pewno teraz trzeba wziąć żółty i to w środku napełnić serem. Ja namaluję salami, ale nie lubię salami, ja tylko lubię no, margaritę. Chyba każde dziecko lubi margaritę. Nie znam dziecka, który nie lubi margaritę. Jak ktoś jest taki, to niech napisze w komentarzu. Dobrze.
Teraz takie rzeczy. To, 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 to. I to wygląda jak ta pizza z tego. Cześć, Nelcia. Cześć, cześć, piesek. No, ta pizza wygląda jak ten, jak ta kupiona w takim pudełeczku, który się w piekarniku, nie wiem, czy znacie, ale dobra. Ja lubię właśnie takim pomarańczowym, to tak to ładnie wygląda, patrzcie na to. <clears throat> Dobrze, i tu trzeba jakby robić takie o, cyk, cyk. Jak to się... Dobra, nie wiem, ale dobra. Cyk. Nie śmiejcie się, widzowie, jak ja rysować, jak kroić, to tego kompletnie nie umiem. I tak to... Ej no... Ej, to już wyglądało lepiej, ale dobra. Widzimy się, jak już będziemy oceniać. Dobra, i będziemy teraz oceniać nasze Ja wychodzę! Ja wychodzę! Ja wychodzę! <laughs> Ja nie lubię naprawdę. Dobra, za to zostajecie zabici. Przepraszam, widzowie, ale no już jak mówiłem, jestem troszkę przeziębiony. Więc nice. Nice. Dobra. No moja pizza najgorsza. Jak będę ostatni, to już nie nagrywam. To wtedy wychodzę, nie? Ej, ładnie ktoś to... Nie, to przegram. Zobaczycie, widzowie, zakład, zakład. No o wiele ładniej. Ktoś to pokroił. Dobra, kto to wygra? Nie, no naprawdę? Pokazujcie. Nie no, nie gram w to!